W Siemianowickim Urzędzie Miasta ruszyły prace nad przygotowaniem Planu Gospodarki Niskoemisyjnej. Zgodnie z zapowiedziami właściciele budynków jednorodzinnych w naszym mieście otrzymali drogą listowną ankiety. Wypełnione stanowić będą bardzo ważne źródło informacji na temat emisji gazów cieplarnianych. Kolejne działania obejmą swoim zasięgiem spółdzielnie, wspólnoty mieszkaniowe oraz przedsiębiorstwa z Siemianowic Śląskich. Wszystkie wypełnione ankiety prosimy wrzucać do urn rozmieszczonych na terenie całego miasta. Znajdują się one pod tymi adresami. Wypełnione ankiety można również wysłać drogą pocztową na adres.
Plan gospodarki niskoemisyjnej dla naszego miasta będzie składał się z trzech etapów. Etap pierwszy to zebranie informacji i przygotowanie bazy danych dotyczących niskiej emisji. Chodzi nam tu o zebranie potrzeb i planów w tym zakresie. W tym celu przygotowane zostały specjalne ankiety dla mieszkańców, wspólnot mieszkaniowych, dla spółdzielni mieszkaniowych oraz przedsiębiorców. Badaniem objęte zostanie również KZK GOP oraz firma Tauron, dostawca ciepła i energii dla naszego miasta. Ankiety te można składać do 5 grudnia w wersji elektronicznej na stronie pgn.siemianowice.pl lub w formie tradycyjnej, wrzucając je do skrzynek rozmieszczonych w naszym mieście, w budynkach Urzędu Miasta, MOSiR-u i Centrum Kultury. Krok drugi. Na podstawie zebranych informacji przygotowany zostanie dokument, w którym wskażemy, jak zamierzamy walczyć z niską emisją. Dokument ten będzie następnie musiał być przyjęty uchwałą Rady Miasta. Krok trzeci to realizacja planu. Działania wskazane w planie będziemy realizowali za pomocą środków unijnych oraz środków Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska. Będą to m.in. dopłaty dla mieszkańców indywidualnych wymieniających źródło ciepła, termomodernizacja budynków użyteczności publicznej, termomodernizacja budynków mieszkalnych należących do gminy oraz wymiana oświetlenia ulicznego na bardziej energooszczędne.
Głównym celem Planu Gospodarki Niskoemisyjnej jest m.in. redukcja emisji gazów cieplarnianych, zwiększenie udziału energii pochodzącej ze źródeł odnawialnych, zwiększenie efektywności energetycznej, poprawa jakości powietrza oraz zmniejszenie kosztów energii.